Cześć, tu Hania.
No i Bartek.
Z Hania Pyta.
Z Hania Pyta.
<laughs> Witamy w kolejnym odcinku. E, ja w ogóle chciałam zacząć trochę inaczej niż zwykle.
To znaczy?
E, bo chciałam zadać pytanie, nie tobie, <laughs> osobom, które to oglądają.
Tylko komu?
Wierzę, że ktoś to ogląda.
Czyli komu?
Bo ostatnio rozmawialiśmy, znaczy ostatnio cię o to pytałam już.
Nie mamy aż tak licznych rodzin.
<laughs>
To jest niemożliwe.
Dobra, ale gdyby był tam ktoś po drugiej stronie kamery, kto chciałby odpowiedzieć mi na to pytanie, to bardzo proszę o odpowiedź w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawa. A mianowicie będę pytać o te groby i muzykę. Jakkolwiek to nie brzmi.
Jakie groby i muzykę?
No ostatnio ci mówiłam, że zastanawiam się, gdyby groby na cmentarzach miały taką opcję takiej yy, pozytywki, że po naciśnięciu guziku grają trzy piosenki, które są w jakiś sposób związane z tą osobą, która w tym grobie leży.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli albo są jej ulubionymi piosenkami, albo, nie wiem, opisują jej życie. I gdyby ta osoba mogła, znaczy gdyby każdy przed śmiercią mógł wybrać sobie te trzy piosenki, to jakie piosenki byś wybrał? Osoba, która ogląda, jakie trzy piosenki byś wybrała, żeby grały na twoim grobie? Jeżeli ktoś wie, to niech napisze, bo ja na przykład nie wiem. W sensie nie jestem w stanie wybrać trzech piosenek.
No ja też za bardzo nie, ale to muszą być piosenki, czy po prostu jakiś dźwięk?
No. Nie, piosenki. W sensie utwory muzyczne.
No to piosenki to powiem szczerze, że nie mam pojęcia, co bym wybrał.
Właśnie ja też nie. I jestem ciekawa, czy ktoś ma takie trzy piosenki, które wie, że na pewno by chciał, żeby grał.
Pink Floyd, Deep Purple, Queen i tyle.
<laughs> Queen. Także jeżeli ktoś wie, jakie trzy piosenki grałyby na jego grobie, to niech napisze.
No.
<laughs> A tymczasem przechodzimy do pytań dla ciebie. No i z racji, że...
Jak, jak było kiedyś takie czasopismo Chwila dla ciebie. To teraz jest pytania. Teraz są pytania dla ciebie.
Pytania dla ciebie, tak. E, z racji, że no mamy nowy rok.
Jeszcze nie mamy. Jest Sylwester.
No, ale jak to będzie na YouTubie, to myślę, że już będzie nowy rok. Nie?
Chyba, spa- chyba spaliłem. No dobra, nieważne.
<laughs> Nieważne. E, no to jakie są twoje postanowienia noworoczne? <laughs> Żartuję, wiem, że nie masz. Nie będziemy rozmawiać o po- postanowieniach.
To dobrze, bo właśnie akurat w tym roku mam. Ale jako że już ustaliliśmy, że nie będziemy o tym rozmawiać, no to nie będziemy o tym rozmawiać.
Nie, nie może być. Cóż za piękna manipulacja.
Nie no, żartuję, nie ma.
Nie będziemy rozmawiać o postanowieniach. Będziemy, pobawimy się w taką fajną zabawę, e, która nazywa się Najlepsze i Najgorsze w dwa tysiące dwudziestym drugim.
No.
I moje pierwsze pytanie to, jakie jest najlepsze i najgorsze jedzenie, jakie zjadłeś w dwa tysiące drugim roku?
Najgorsze telepizza wegańska. To jest, polecam się trzymać z daleka od tego wynalazku.
Już nie mają, już nie mają w ofercie.
No nie dziwię się.
Ja się cieszyłam, że w ogóle jest pizza wegańska w Telepizzy, ale niestety nie wyszło im to.
Nie, to smakowało jak taka najgorsza podeszwa. Taka podeszwiasta pizza właśnie.
Podeszwiasta pizza.
No taka nieudana pizza.
Nieudana. No dobra. A...
Zrobiona z byle czego i z byle jakich składników.
No tak. A najlepiej...
To tylko dlatego nie wyszła. No nie zadbano o jakość składników chyba.
No, no... Pewnie tak. Nie wiem, myślę, że się nigdy nie dowiemy. A może się dowiemy, może <laughs> Telepizza nas ogląda i nam powie. Bo było mi, w sensie no nie była dobra, ale trochę mi było smutno, jak przestała być w ofercie, no bo jednak to było fajne, że była wegańska pizza w takiej sieciówce.
No na pewno.
No ale nieważne. A najlepsze jedzenie?
Najlepsze jakie jadłem w tym roku, no to twój pad thai.
Mhm. Oho.
Jest w top trzy.
No dobra, to już jest duży zaszczyt, muszę przyznać.
Mm, czekaj, co jeszcze jadłem? No zawsze niezmiennie yy, jedzenie z młodszej siostry. Jest bardzo dobre. Nie wiem, jak oni je robią.
Filmik niesponsorowany, ale mógłby być sponsorowany, <laughs> jeżeli młodsza, młodsza siostra chce nas zasponsorować.
Mm. Zachęcamy.
Tak.
Yy, no i oczywiście, no czekaj, co jeszcze? A, ta cukiernia wegańska, w której byliśmy. I ciasto... Mm,
Marchewkowe?
to drugie, bo były trzy.
Banoffee?
Tak.
Banoffee, okej.
Banoffee, czyli banan i toffee.
Tak.
Dopiero po godzinę po zakończeniu konsumpcji zorientowałem się, skąd się wzięła nazwa.
Ja się zorientowałam właśnie teraz. Nie wpadłabym na to.
Serio?
Nie. Co się śmiejesz? No. Dobrze. Następne pytanie.
Słucham.
Najlepsze i najlepszy i najgorszy serial. Jeśli chodzi o najgorszy serial, to ja chciałabym zgłosić tutaj kandydaturę She-Hulk.
<laughs> To, to, ale to, jest, to nie jest najgorszy serial dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Myśmy nawet... Nawet nie... Dlaczego?
To jest najgorszy serial dwa tysiące dwunastego dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Aż tak?
Od czasu tam, nie wiem, nie wiem co się zakończyło w dwa tysiące dwunastym, ale...
Coś na pewno.
Nie no, tragedia.
No, nie, dali, nie daliśmy rady obejrzeć.
Ale ty nie, ale ty nie, ty nie obejrzałaś ostatniego odcinka.
Ale mi opowiedziałeś.
I ostatniej sceny. Znaczy scen, kolażu scen.
No to dobrze, że mi opowiedziałeś.
No.
Tak, She-Hulk Marvela, jakby co.
Nie no, tragedia.
To, to jest to, co mi przychodzi do głowy, jak myślę o najgorszym. A najlepszy?
American Horror Story. Jestem wielką fanką i w końcu udało mi się obejrzeć wszystkie sezony.
Ale to było, ale w tym roku był jakiś, czy nie?
Yy, nie, ale bardziej mi chodzi o to, że te, które oglądałeś w tym roku.
No.
Niektóre wyszły w tym roku, tylko te, które oglądałeś.
Mm.
No ja skończyłam w końcu American Horror Story. Jestem wielką fanką i polecam wszystkich. Wszystkim.
Wszystkim.
Wszystkim, tak.
Wszystkim.
Wszystkim.
Yy, no, znaczy, hmm, czekaj, najlepszy serial.
No. No.
Próbuję się właśnie tak zastanowić, co ja oglądałem.
No.
Ale o, mi się na przykład bardzo zaskakująco mi się podobał serial Peacemaker na H B O. Był chyba na początku tego roku.
Nie widziałam.
To jest serial z, e, z konkurencji Marvela, z D C.
Tak?
Tylko on jest... Mm, oglądałaś ten Suicide Squad, ten nowy?
Mm-mm.
Nie oglądałaś, bo tam właśnie Peacemaker jest jednym z bohaterów, a później ma swój serial w H B O.
Bohaterów? Okej. No dobra. A ten serial Made for Love, to myśmy oglądali w tym roku czy w zeszłym? Bo on był dobry.
Chyba w tym już.
Też na H B O.
Ale on, nie wiem, czy on nie jest jeszcze z poprzedniego. Możliwe.
No dobra, ale chodzi o to, które były oglądane w tym roku.
No to tak, no to był w tym roku.
No dobra.
No on był fajny. Bo to jest serial o y, tym, jak bardzo współczesne technologie są nic nie warte w obliczu bycia człowiekiem.
Uuu, deep shit.
No taka prawda.
No, to było głębokie, ale coś w tym jest. No dobra, a film? Bo już był serial, teraz film. Ja to w sumie nie za dużo filmów obejrzałam w tym roku w ogóle.
No ja, o, ja mam swój najlepszy film, na który oglądałem, to było Nope.
A czekaj, no jaki? A, ten co w kinie byliśmy.
To jest mój ulubiony film z tego roku.
No, był fajny.
To jest podejście do U F O i kosmitów, jakiego jeszcze nie widziałem.
On był fajny. Był fajny film. A naj...
Bo okazuje się, że U F O to nie U F O, tylko...
No. Tylko. No właśnie, nie, nie spoileruj.
Jak spo...
<laughs>
Było... Kiedy była premiera? Chyba w lipnie. W listopadzie. Tak? Czy w październiku? Nie, we wrześniu?
Nie, jeszcze wcześniej.
W sierpniu.
<laughs> Nie wiem już teraz.
W sierpniu była premiera.
No dobrze, a najlepszy, fi- nie, najgorszy film. <laughs>
Najgorszy film?
Tak.
Czekaj, próbuję sobie coś przypomnieć.
I dlaczego jest to nowy Matrix?
Nie, on nie był zły.
<laughs> Był.
Nowy Matrix jest fajny, bo był bardzo autoironiczny.
No dobra.
Mi się to podobało. Znaczy ja się na nim nie nudziłem, o dziwo.
No dobra.
I był zaskakująco yy, trolującym widowiskiem.
Był jakiś taki film, na którym się strasznie nudziłam, ale nie pamiętam, co to był za film teraz.
Film, na którym strasznie się nudziłaś. Pewnie jakiś film Marvela. O, najgorszy film. Thor.
Wakanda.
Thor.
Wakanda.
Thor.
Nie.
Thor to jest tragedia, a nie jeden śmieszny żart.
Wakanda. Nie. Ale te kozy były fajne.
Nie były w ogóle fajne, to jest tragedia.
Nie, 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 nie. To z tych dwóch to Wakanda jest gorsza.
Yy, Wakanda była kolażem po prostu dźwięku obrazu i przypadkowych scen, więc nie można jej oceniać. A niestety w Thorze był zamysł, który się nie udał.
Ha, ha, ha. Nie, nie. Mm-mm. To nie.
Bo ja mam, ja mam taką teorię, że ten Taika Waititi, on po prostu podpisał od razu kontrakt, ten reżyser, na tam dwa filmy na przykład i ten drugi musiał zrobić.
Musimy, porozmawiamy sobie później. <laughs> A. Mhm.
I sobie stwierdził, no zrobiłem ten poprzedni, miałem na niego koncepcję i tak dalej, wyszedł fajnie, a ten drugi tak za, za bardzo mi się chce robić, to sobie wezmę po prostu tych samych aktorów i tam sobie porobimy jajca na planie i zobaczymy, co wyjdzie.
Może.
No tam jest ten Christian Bale jest w tym filmie.
No.
No i on gra tego Gora.
No.
No i ja już nie pamiętam, co on robił w ogóle w tym filmie.
No dobrze, ale
Ale jest mało filmów, w których jest Christian Bale i w których nie pamięta się później, co on robi. Więc to o czymś świadczy.
muszę się zastanowić teraz nad swoją opinią.
Tragiczny film.
Znaczy, gdybym miała do wyboru obejrzeć drugi raz Wakanda Forever albo drugi raz obejrzeć Thora, to wybrałabym Thora.
To nie jest film. Nie, nie.
No to widzisz, no.
To ja bym już wolał tę Wakandę,
No to cóż.
w której...
No dobra, a
<laughs> A nie, już nie będę mówił, co tam się dzieje, bo...
bez spoilerów, wiadomo.
To nawet już nie chodzi o spoilery, <laughs> tylko...
Dobrze, czyli film i serial już mamy. A teraz ulubione miejsce, w którym byłeś.
Emilcin.
Emilcin, to prawda.
To było w tym roku? Na pewno.
Tak, to było w kwietniu.
Mi się już mie- mieszają lata.
W kwietniu, ostatnio sprawdzałam, znaczy wczoraj.
Emilcin, czyli e, e, no, najsłynniejsze miejsce spotkania z U F O w Polsce.
Miejsce, tak. Tak.
Ładny pomnik, ładny plac zabaw.
Nagraliśmy stamtąd odcinek, więc
Właśnie, można sprawdzić. Link będzie w prawym górnym rogu.
nie, pewnie nie będzie. Ale to nie, nie, słuchaj, jak ktoś chce, to sobie znajdzie, prawda?
Prawym? No na pewno.
A jak ktoś nie chce, to i tak nie kliknie, więc...
No nie. Jak zwykle.
No dobrze, a drugie najlepsze miejsce, w którym byłeś?
<laughs> Drugie najlepsze.
I dlaczego jest to Winchester w Anglii? Stonehenge!
No właśnie, przecież byliśmy w, właśnie byliśmy w Stonehenge.
Przepraszam, że krzyknęłam. Właśnie, byliśmy w Stonehenge.
Znaczy przy Stonehenge.
Widzieliśmy Stonehenge.
W jakiej miejscowości jest Stonehenge?
Henge. Stonehenge. Stonehenge.
Sto- Stonehenge to jest kamienie.
Byliśmy tam.
Co to jest henge?
Nie wiem.
Okrąg?
No w każdym razie widzieliśmy, było fajnie, nie ma stamtąd odcinka, ale
Jest mniejsze niż się wydaje na zdjęciach i na filmach.
no to takie śmieszne są takie kamienie w polu. Ale fajnie to było zobaczyć, w sensie no, no wiadomo.
I sobie posiedzieć i ten, i pooglądać.
Tak. Siedzieliśmy tam, jedliśmy lunch. Było bardzo fajnie.
Brytyjczycy jedzą na lunch chipsy.
Tak.
Rozwala mnie to.
No też wcinałeś, więc...
No tak, ale mimo wszystko mnie to rozwala.
<laughs> No, to takie trochę amerykański vibe, mam wrażenie. Mm, chyba że to Amerykanie przejęli od Brytyjczyków.
No, największą rzeczą, jakiej Wielka Brytania żałuje, to są Stany Zjednoczone.
W sensie?
No, że, że w ogóle, że, że w ogóle powstały, no, myślę.
Że nie, jest, nie są ich. No tak. Dobra, słuchaj, my tu nie o polityce, prawda? Yy, o czym my? A, o miejscu. Stonehenge, dobrze. A trzecie?
Trzecia?
Winchester. Nie, ja chciałam powiedzieć oficjalnie, że jednym z moich ulubionych miejsc, w których byłam w tym roku, jest Winchester w Anglii, gdzie byliśmy w odwiedzinach u mojej siostry. Pozdrawiam Asię.
Pozdrawiamy.
I Agnieszkę oczywiście.
Też pozdrawiamy.
Tak, było fajnie.
A wiesz, że Winchester było kiedyś stolicą Anglii w ogóle?
Wiem.
Też mnie to rozwaliło, bo przeczytałem o tym przez przypadek ostatnio.
Ja...
I w ogóle nie szukałem tej informacji.
A to nie było w tym Quiz Planet, w tej grze na Facebooku, w co graliśmy?
Ty, a może?
Tak mi się wydaje, że to tam było, bo ja...
Tak, jak grałem w Quiz Planet, no.
<laughs> Tak. Ten film nie jest sponsorowany przez Quiz Planet, ale mógłby być.
Nie jest sponsorowany już przez wiele instytucji, firm.
Ale mógłby być.
No mógłby.
Dobra.
Nie mam nic przeciwko.
Najlepszy zakup tego roku. I najgorszy oczywiście, no bo ten...
Najlepsze, co kupiłem w tym roku?
Tak.
Czy ja w tym roku kupiłem sobie czytnik?
Nie.
Nie, to w poprzednim.
Już dawno.
Czytnik książek kupiłem w poprzednim, to nie.
Moim chyba słuchawki wyciszające. Albo, nie wiem,
W moim to chyba buty.
buty taktyczne.
Moje buty taktyczne, które kupiłem firmy, nie powiem jakiej, bo nie wolno, ale są bardzo dobre, bardzo je lubię.
Dobrze.
Świetnie się w nich chodzi. No ale cena, no jednak yy, była konkretna, więc no nie spodziewałem się inaczej, no bo to by była trochę żenada.
Tak. To wtedy byłoby w kategorii najgorszy zakup.
No.
A co jest w kategorii najgorszy zakup?
Najgorsze, co kupiłem w tym roku. To ja...
Ja w sumie nie wiem co.
No właśnie. W ogóle teraz mało kupuję.
No.
O, nie, już wiem. Na Vinted kupiłem, chciałem sobie kupić taki sweterek,
A, wiem, który.
yy, który był określony mianem rozmiaru M, a okazał się rozmiarem X S, jak do mnie przyszedł.
I no jak go zakładałem, no to musiałem zwężać łopatki, żeby w ogóle go nałożyć.
No. No, pamiętam ten sweter.
Więc nie polecam.
Ogólnie polecam Vinted, ale no trzeba uważać.
No to mi nie wyszło. No.
No dobrze.
Przesadzili z tymi parametrami. Szkoda. Bo bardzo mi się podobał wzór taki nar- narkotyczny ayahua, ayahulaska, ayahualaska, czy coś takiego.
No. Oryginalny. <laughs> Aha. Tak.
Ayahulaska, nie, o Jezu.
Nie mam pojęcia, co mówisz.
Ayahulaska chyba.
Tak.
Nieważne.
<laughs> Dobrze.
Wygooglujemy to zaraz.
Wygooglujemy to zaraz.
No.
Czy jest jeszcze jakaś kategoria, którą chciałbyś dodać?
Mm, ja bym chciał dodać najlepsza książka, jaką czytałem.
O właśnie.
Dla mnie najlepsza książka, jaką czytałem, to Chamstwo Kacpra Pobłockiego. Każdemu polecam.
O czym jest? O chamstwie?
O też.
He. Hm.
O stosunkach takich y, polskiej wsi, czyli chłopów, z państwem, czyli no i ogólnie o pańszczyźnie.
Mhm.
W sensie o eksploatacji mm, niższych stanów społecznych przez te bogatsze.
Aha, okej. Mhm.
I znaczy może nawet nie bogatsze, tylko bardziej skupiające władzę, o relacjach władzy.
Mhm. Okej.
No to polecam, bo to zmienia w ogóle ogląd na dzisiejsze stosunki społeczne i dzisiejsze relacje.
Polecasz. Mówisz?
No to jest naprawdę, to jest książka, o której wiele osób właśnie wspomina ostatnio, co mnie zdziwiło. Bo myślałem, że ona jest strasznie niszowa, a stała się ostatnio takim dosyć dużym hitem w pewnych kręgach.
W pewnych kręgach, jak to zabrzmiało. Czyli polecamy chamstwo.
No ja polecam.
Znaczy książkę Chamstwo.
Znaczy ogólnie chamstwo też czasami się przydaje.
To już jest na inny temat odcinek. Na inny odcinek temat.
No tak.
Na temat na inny odcinek. A ja się zastanawiam, jaka jest najlepsza książka, jaką ja przeczytałam.
No.
Bo w sumie to przeczytałam nawet dużo tych, co mi się podobały. Ale tak myślę, że najlepsze to przeczytałam dwie serie fantastyczne. <laughs> Czyli Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, które tu stoi. Mogę pokazać. Nie jest sponsorowany film.
No na pewno.
Dobra, już, już przestanę tak mówić, obiecuję. A, dobra. I yy, Wojny Makowe. To jest drugi tom akurat, ale w sumie to przeczytałam tylko dwa z trzech, więc no, ale jeżeli trzeci będzie tak samo dobry jak te dwa, to jest to zdecydowanie jedna z najlepszych serii, jakie w życiu przeczytałam.
A to jest y, taka azjatycka seria.
Yy, to jest fantastyczna powieść, w której jest no taki świat, który jest inspirowany tą azjatycką kulturą. Można tak chyba powiedzieć.
Bo ta dziewczyna na okładce wygląda jak Mulan.
No jest Azjatką, tak. No trochę tak. Ale bardzo, jeżeli ktoś lubi fantastykę, to polecam. I polecam Metro.
Nie musical, tylko książkę.
No, mo- mogliby zrobić teraz y, musical Metro dwa tysiące trzydzieści trzy.
Ej, to by było bardzo dobre. Ja to w ogóle bym strasznie chciała zobaczyć serial. Albo może nie serial, ale filmy.
A jest?
Nie.
Nie ma.
Znaczy, chyba.
A to zaskakujące. Ja myślałem, że już coś jest.
Ale film Metro dwa tysiące trzydzieści trzy to by był zajebisty pomysł, ale mo- może jest? Chyba nie. Wiedziałabym o tym.
Ja nie słyszałem.
No ja też nie słyszałam, więc jeżeli jest, to raczej nie jest bardzo znany.
No.
No i tak sobie myślę, co jeszcze przeczytałam. Ale właśnie dużo fajnych książek przeczytałam. Głównie kryminały i fantastyka.
No to nie, to ja kryminałów... Ja w ogóle mało prozy czytam. Nie wiem dlaczego. Ostatnio mam taki, taką właśnie blokadę, że się nie potrafię skupić na fabule żadnej.
A. A to ja właśnie nie mogę za bardzo na popularno-naukowych się skupić.
Może to wynika z jakiegoś takiego y, przymusu, który wytwarza mój mózg, że jak, jak coś czytam, to muszę czerpać z tego jakąś konkretną wiedzę.
Być może. No może, że to musi, no.
Bo jak nie, to nie czuję satysfakcji z czytania.
Czyli nie czytanie dla czytania, tylko czytanie dla...
No, nie czytanie dla przyjemności, tylko dla innych.
No tak. No, no tak, rozumiem.
Bo później ta wiedza, no to nie jest dla mnie raczej. Tylko po to, żeby się popisywać przy innych. No jakby się tak zastanowić, no to...
No trochę tak jest, no.
Chyba żebym zaczął chodzić do jakichś teleturniejów. To wtedy zacząłbym jakoś dla siebie czerpać zyski.
No, mogłoby tak być. Może to jest plan na życie. No dobra, a najgorsza książka, bo chyba nie powiedzieliśmy.
Najgorsza książka?
Tak.
Nie czytałem żadnej takiej, którą bym uznał za najgorszą.
Ja czytałam jedną, ale nawet nie pamiętam jej tytułu. Dom stu szeptów? Mastertona.
Graham Masterton.
Graham Masterton. Ta książka miała bardzo duży potencjał, ale to, jak się zakończyła, to jest w ogóle jakaś masakra.
Graham Masterton to nie jest taka podróba Stephena Kinga?
Ja byłam załamana. Coś w tym stylu, no takie horrorowate to thriller, chyba nie wiem, jaki to jest gatunek.
Jest, jest to trio, że jest Stephen King, jest Graham Masterson i jest Dean Koontz, czy jak mu tam.
Masterton. Nie wiem.
To oni w zasadzie bardzo podobni są.
Nie wiem, ale czytałam Dom stu szeptów tylko i yy, nie, nie, jak ja się męczyłam na końcu, o mój Boże.
No ale to co, o czym to jest?
No, na, tak w skrócie o nawiedzonym domu, tylko to, w jaką stronę ta fabuła cała poszła i jakby jakie się okazało zakończenie i jak to wszystko się potoczyło.
A zakończenie jest takie jak w Scooby-Doo, że się ściąga maskę na koniec i to jednak człowiek?
<laughs> Coś w tym stylu, no. Nie, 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 nie jest takie, ale było, no, później ci powiem, żeby nie robić spoilerów. No, czyli nie masz najgorszej książki.
Nie mam, bo ja teraz, jak odkąd mam czytnik, to czytam bardzo świadomie i wybieram sobie konkretnie, co chcę przeczytać.
No tak. Nie mam więcej pomysłów na książki.
No ja też nie.
I na kategorie. Więc w sumie to chyba tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby napisać o piosenkach, które grałyby na waszych grobach.
Znaczy w formie pozytywkowej oczywiście, bo to lepiej brzmi.
<laughs> Oczywiście tak. Tak, nie no, że na przykład jest guzik, naciskasz guzik i lecą te piosenki, co nie? No dobra, to chyba tyle. Nie?
Pewnie tyle.
No dobra, to co? No to pa.
No to pa, do następnego.